No. A, już, dobra, to się nagrywa, bo... Dobra, nie, sorry. Dobra. Cześć, witam was przy okazji w kolejnym odcinku. Znaczy, no trzecim jakimś odcinku. Tym razem to będzie odcinek z... Ga... O! O! Fajnie. To będzie tym razem odcinek z Live'a. Na pewno ktoś kojarzy tą gierkę. Bardzo no nie aż tak bardzo popularna, ale bardzo fajna to gra. Yy, dobra. To kurde, nie to. Kur... Czekajcie. Ech, tutaj muszę to przestawić tam, gdzie zawsze to stało. Upgrade. Yy, eee, tu, tutaj mam na razie tylko level drugi. O Boże, jedną godzinę. O Panie Boże, jedyny mój ty. O Jezu! Dobra. Boże, jestem takim downem, że się ze wszystkiego śmieję. Dobra, no czoł czołgami nie pogardzimy sobie. I nie pogardzimy też sobie jakimiś unicami. Units. Dobra, nie, nic nie mówię po angielsku wam. Nic nie będę mówił. Wstydzę się mojego języka angielskiego. Lul. A nie, dobra. Kamikadze. Będę mówił na niego kamikadze. Kamikadze. Bo e, nie wiem. Byłem taki malutki, malutka kubka. To ja oglądałem tego yy, Robot Boya, nie? Mm, to jeszcze leci na Cartoonie Network. Ale... Kurde. Hmm. Co tu? O Boże. <laughs> Dobra. Yy. No co tak cicho się zrobiło? Nie no, cicho się zrobiło. Jak widzicie, mam tutaj jedenasty level. I mam o takiego o. Tego, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy tutaj, nie wiem, z tymi czułkami, czy... Nie, ja już wolę to niż jakieś takie robotyczne oko jest tak mega, że... Bo to ile? A, godzinę będzie dziesięć, dwanaście. Pan generał.
Czekajcie, bo tutaj, tutaj dopiero dzisiaj ten Star... Starport. A dobra, ja wtedy nie wiedziałem, jak się to nazywa. Starport. Dobra. <laughs> Taki ze mnie noob. Kurde fel. Dobra. E... Nie, ten... No damage'a jakoś tak nie za bardzo. No nie za bardzo powiem. Jak będzie taka reklama, która mnie wkurza, to będę was przepraszał. Zobaczmy, co mamy tutaj. Nie wiem, bo ja... Czy, czekaj, jakiś... Nie, jeden robotnik jest akurat wolny. Bo chcę... To. A nie, nie stać mnie. Czy to dziewięć tysięcy, czy co? Bo jestem już taki głupi. Czekajcie, czekajcie. Tak, dawać i... To już sobie przestawimy, tak? Walniemy może tak, nie wiem, przy... Przy tym... Y, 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 y. Może przy... Tutaj, tu... Nie, tutaj nie. Może... Tutaj przy tym... Y, przy training camp i przy fa fabryce. pięć minut, dobra, ja nie mogę tak nagrywać długo, bo ostatnio nagrywałem dla was Minecrafta Pocket Edition na, na Androida. Co się będę tłumaczył. I tego. Nie wrzuciło mi tego odcinka. Muszę zweryfikować konto, żeby tutaj dłuższe odcinki dla was. Nie staram się tak po dziesięć pięć minut. Ale jeszcze tam sobie nie wiem, czy tam. Dobra, czołgi już tam ogarnięte. Może jeszcze tego nie zrobił? Czekaj. Mm. Nie. Nie. Nie.
No ej no. O, to widzicie, trzeba mieć... Dużo jeszcze trzeba mieć. Patrzcie, jaki level bazy. A ja mam do... ja mam czwarty level. Mój? Przepraszam. Nie. E, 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 e. Boże, ja się tu zastanawiam jak jakiś kretyn. Czekajcie. Co chciałem... Nie ciebie! <laughs> Nie wiem, ja chyba zrobię tu jakiegoś... Nie wiem, może... O Boże, cię... Dobra. Mm. Ej, e, co tam on robił? E, taki wysoczka, będę do niego mówił. Pasoka. Soka. Soka. Może zaatakujemy na jakiegoś typa. Nie pogardzimy. Nie wiem, siedem minut. Hmm. Musi, może zobaczymy, bo ja tutaj nie wiem, na takie wyższe levele to ja nie podskakuję, ja tam mam tak jedenasty dopiero, nie? No dawaj no. No traveluj mnie tam, traveluj. Co jest? Nie, wszystko spoko. A co Maturo? Okej. Ja pytań. Ja nie mam pytań. Ja nie... Czekajcie, widzimy się po pauzie. Dobra, jesteśmy po ścinku. Serio? Boże, ja mam tutaj... Nie no ludzie, ja was nie wierzę. No. Ten, no to, no. No Jezu, błagam, pięćdziesiąty szósty level, a on...
Weźcie, ja mam jedenasty level i mam czwarty level bazy. No. Wstyd. Dobra, nie będę mówił, że to taki wstyd, bo... Ale... No, no to już jest coś, a ty? No, to, to, to się udła. Dobra. Spróbuję go zaatakować. Jeszcze nie wiadomo, nie? Jesus! Co to jest? Ja się pytam. O Jezus mo, ale jak tu ma epicko wszystko. O Mateja! Nie, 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 nie chcę wychodzić z żadnych z tych rzeczy. Nie wiem, może zaatakujemy na dziewiąty level. Dobra, jeszcze nie. Fuck, dobra. Atak! Atakujemy! Eee, to nie był dobry pomysł. To nie był akurat dobry pomysł. What the f... Nie no! Idźcie stąd! Głupia reklama. No idź, czekajcie, zrobimy pauzę, jak ta reklama się skończy, bo ja nie mogę. Dobra, jesteśmy po ścinku. No. Jesteśmy po ścinku, bo ja myślałem, że ja tutaj zasnę na tej reklamie, coś nie mogę. Dobra, nie. Nie no, tak jeszcze minuta i będziemy kończyć, bo tu co mamy jeszcze robić? Nie wiem, może... Nie no, ten buduję. Nie wiem, nie, podawajcie mi pomysły w komentarzach, bo ja nie mam pomysłów tak do końca, co tu robić, więc na razie cześć, papa. Link do Instagrama macie w opisie, więc na razie cześć, papa.